Ojeju, środa, jaki piękny dzień! Ej, dobra, nie! Od 9 do 6. Jak ja bym miał na 7:10, to bym wstał o 7, bo ciężki dojazd miałem, nie? Do szkoły. EDB na 19 do 2 w nocy? Oceniajmy plany lekcji, co wy na to? Lecimy. O kurwa, co to jest za plan lekcji, stary? Co to kurwa jest? Technik, gastronomia, 8 rano, religia, polski, angielski, WF. A i ty kończysz codziennie o 15:15, mordo? Na 8 rano? No nie, no to jest przesada w chuj, współczuję ci. Ej, kto ma taki plan w ogóle? Co to jest za plan dziwny? Co to za dziwny plan? To wygląda jak tablica Mendelejewa, pierwiastki na chemię. 3M, 3MPR. Zajęcia z Pawłem, okej. Zajęcia wychowawcze. TSA, nie wiem, co to jest. Angielski, matma. No dobra, 8:14 to jest cool. To nie wiem, co to są za zajęcia. Wychowawczą to można skipnąć. No to teoretycznie możesz iść na 9:40, nie? Ja bym szedł na 9:40 i bym wrócił do domu o 13:10. Polski. To polski... Jakby ja nie wiem, ja miałem taką sytuację w szkole ogólnie, że prawie nigdy nie było mnie na pierwszej lekcji, co nie? A, no więc ja bym pewnie przyszedł na drugą połowę lekcji tutaj. A, o kurwa, informatyka, kto chodzi na informatykę? No informatyka to ja nie wiem, nie? To informatyka to też. RE to nie wiem, jakieś rekolekcje. Historia, ja miałem historię, więc wypadałoby pójść na nią, nie wiem, jak ty masz. Biologia, ja biologię miałem taką, że na telefonie siedziałem i w sumie nic nie robiliśmy, a sprawdziany to z telefonów. WF, no to, czyli klasycznie, 14 kończysz do domu, no nawet tutaj można sobie, nie? O 12:20. Tutaj, calm day. No to przychodzisz na matmę, wiadomo, na 9, ten WF, z WF-u i tak zaliczysz brzuszki, bieganie na stówę i zdajesz. Angielski, spoko, matma, a chemia, też pewnie easy lekcja. Spoko plan, spoko plan, dużo, dużo możliwości do co to są? Re, mi, do, a, k, n, I. To są te? Re, mi, do, fasola? Nie wiem, nie wiem, co to jest za plan. Poniedziałek. Witryna i apel? Nie wiem. Albo witr... Nie wiem. Nie wiem, co tu... Ile ty masz lekcji, chłopie? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 2. Ty masz 13 lekcji, chłopie, kurwa, w dzień? Bro! Komu by się chciało na to chodzić? Ja p***le, ty, chłopie, o 18 szkołę kończysz. Poniedziałek. Ej, chłop ma w poniedziałek na 11:30? Co? Sprzedaż towaru? Ej, jaki on ma plan po... Czajcie to? Biologia. Uczą się, jak gotować krak na biologii, nie? Wiecie, o co chodzi. Wychowanie fizyczne, masz 2 godziny biegania, jakby wiesz, w razie W przed psami, chowania bagażu w gacie. Potem masz stanie na kornerze, 2 godziny stania na kornerze. O nie wiem, fajny plan. Matematyka, okej, czyli obliczasz Obliczasz jakby, no nie wiem, tak? Jak zrobić jedynkę, ale dajesz 0,8. Polski to jest jak poruszać się jak na czatach, jak pisać i jak rozróżniać, czy policja do ciebie pisze. Towar jako przedmiot handlu, czyli okej, czyli to wydaje mi się, że jest cała godzina na pakowanie, na ważenie, okej. Sprzedaż towaru, no to potem corner znowu. <laughs> Obsługa klientów jest potem. Edukacja zdrowotna, aha, czyli jakby masz cały dzień masz o tym, jak się poruszać w biznesie, a na koniec masz edukację zdrowotną, czyli jak się nie porezać i pracowanie nad psychiką, okej. Plan. Środa, angielski, czyli to są już koneksje między national, jakby, czyli po prostu gadasz, wiesz, uczysz się angielskiego, żeby porozumiewać się z innymi plugami. Biologia, znowu gotowanie kraku. Logistyka w praktyce, czyli jak po prostu, czyli no nie wiem, za ile dać pionę, wiecie, o co chodzi, jak traktować stałego klienta. Chemia, czyli znowu gotowanie kraku. Historia, to pewnie nie wiem, może o El Chapo na przykład, możliwe. Podstawy handlu znowu po tym. Język niemiecki, okej, czyli znowu jakieś, no nie wiem, jakaś trap szkoła to jest. Po prostu Nikoś. Angielski, niemiecki, WF, matma. I do której ty klasy chodzisz, ziomuś? Wychowanie fizyczne, angielski. No to przychodzisz na drugą lekcję, nawet na... W sumie tak o, ja zawsze patrzyłem tak na to. Jak masz dwa angielskie pod rząd, to po co przychodzić, k***a, na pierwszy, nie? No i tak masz 2 godziny. No to możesz sobie przyjść na 10. Iście. O 13. K***a mać, nieźle. Niemiecki, matma. No to przychodzisz w dobrym, jak jesteś w piździe, to przychodzisz na matmę, jak chodzisz, wiesz, jak kładziesz lachę, no to przychodzisz na polski, zajęcia edukacyjne, o Jezu, k***y, przychodzisz na polski, fizyka. Dobra, w ten dzień się nie opłaca przychodzić. W środę się nie opłaca przychodzić do szkoły. No bądźmy szczerzy, no bo przyjedziesz na polski, no bo kto wstanie na 8 rano? No dobra, ja bym w środę w ogóle nie chodził. <laughs> Tak, no tak szczerze. A czwartek, fizyka, polski, też luźny dzień. O kurwa, WF masz, stary. Przychodzisz na polski, masz polski, WF, no to siedzisz na... No i nawet po WF-ie możesz zwinąć. Jak masz zagrożenie z polskiego, to idziesz, poprawiasz i idziesz do domu. No bo to są lekcje WF, angielski, informatyka. Jak ogarniasz angielski, no to idziesz do domu. Historia, a polski znowu, biologia. No nie, ogólnie masz taki plan fajny, fajny masz plan. Trzecia E. Tu masz jakieś zajęcia z DVD. Z DVD zajęcia, to ja nie wiem, biologia. Bardzo dziwny plan, nie chcę mi się go czytać. Okej, tutaj kolejny jakiś dziwny plan. Ej, co tu są za jakieś D? Czemu wy macie takie dziwne plany? Ja nawet bym tego nawet nie umiał czytać. Jak...
Ja, Micha, szma, ja ma, tuka, tuka, toto, jotojo, jama, szma, tuka, tojo, dais. Ej, ty masz w piątek dwie lekcje, mordo? Ej, p***no, że ty masz w piątek dwie lekcje, stary. To piątek, k***a, to ty masz weekend trzydniowy. Nieźle w fajnie. Przygotowanie stanowiska do pracy komputerowej. Aha, no czyli zapewne, no nie wiem, podłączanie monitorów, rozróżnianie jakby czym jest USB 2.0, 3.0. No czyli nie opłaca się przychodzić tu ogólnie. Eksploatacja urządzeń sieciowych też się nie opłaca. Poniedziałek nie wiem jak wy na przykład, ale w poniedziałki mi się nigdy nie chciało chodzić. Ja na przykład w poniedziałki mało chodziłem. Ja robiłem tak, że był weekend, no to wiadomo, w weekend siedziałem do czwartej na kompie, to się nie chciało wstawać w poniedziałek. We wtorek chodziłem do szkoły. Zależy, czy się we wtorek chciało iść. Znaczy jakby chodziłem we wtorek i potem zależy, czy ci się chce iść w środę, nie? Jakaś środa lightowa, spoko, jakieś ciężka, to nie idziesz. Czwartek, o nie wiem, ja miałem zawsze przejebane te czwartki. Czwartki jakby są... <laughs> Ja w poniedziałki i w piątki w ogóle nie chodziłem. Ja tak samo. Ja tak samo. W ogóle piątki i poniedziałki to ja nie wiem, nie? W szkole to byłem raz na tydzień, raz na miesiąc. Czwartek ja zawsze miałem... Czwartek masz średni. Czwartek masz kurwa 8 godzin lekcji, to jest przesada. Stop the LARPing. Poniedziałek 3 lekcje? Ej, co? No dobra, no to o tym mówię. O tym mówię, że no nie opłaca się przychodzić w poniedziałek. Wtorek, o ja ale dobra, ale ty za to w poniedziałek masz 3 lekcje, a tutaj już masz 9. No to to jest przesada. Środa, ojeju, środa, jaki piękny dzień! Ja przysięgam, że w środę to ja bym się nigdy nie pojawił w szkole. Przy takim planie <laughs> ja bym się nie pojawił nigdy w szkole. Czwartek, no czwartek też jest do skipnięcia, nie. Chociaż nie, czwartek jest taki, że fajnie go skipnąć, ale jest git na niego pójść, żeby nadrobić se frekwencję. Wiecie, o co chodzi? Bo jakby pójdziesz nadrobić frekwencję se, a jest tylko mało lekcji, co nie? Więc biznes, zarządzanie, historia, chemia, o, polski masz lightowy, wiadomo, polski zależy, z jaką masz typiarą, to polski na koniec w piątek jest taki męczący, że w sumie, bo masz easy plan i tylko w sumie po WF-ie mówisz tak o, a, polski do domu. Fajnie, spoko, nie? Kurwa, w poniedziałek jedna lekcja, we wtorek dwie lekcje, środa trzy lekcje, czwartek cztery lekcje, w piątek masz też trzy lekcje, w sobotę masz dwie lekcje, niedzielę to jest chyba jakaś wieczorówka, ta trzecia AP, no to to jakaś zawodówka taka dla nieinteligentnych. No aha, i w poniedziałek masz jeszcze godzinę dodatkową. W poniedziałek, aha, czyli masz 2 godziny w poniedziałek jakby, tak? Tylko to się na planie nie zmieściło. No dobra, no spoko, tak nie jest źle. Ej, kolejny co do jakiejś wieczorówki chodzi i ma plan cały tydzień. Nie wiem, ja nawet nie wiem, jak to rozczytać. Myślisz, że informatyk to git zawód?
Jakby na informatyka się idzie, jeśli faktycznie siedzisz w kompach. Bo jak idziesz na informatyka, a nie siedzisz w kompach, wiesz, nawet się nie umiesz poruszać po kompie i w ogóle jakby cię nie jara informatyka, to nie ma sensu iść to za... Jak jesteś takim bolkiem, który po prostu nie wie, gdzie iść i z chuj go nie jara informatyka, ale wybierzesz informatykę, no bo to w sumie ty, gram w CS-a, ty, no to se poradzę na informatyce, nie? No to nie, to nie, to nie, to tak to za nie idź, nie? Tak to nie ma sensu, mordo, za żaden chuj. Daria ma na 10. Masz na... Ej, na 10 do 17? Dobra, to jest najbardziej plan, jaki widziałem. Czajcie, że tu są praktyki pewnie. Dobra, na 10. Ej, na 10 do 17 to są najgorsze. Patrzcie, wstajesz rano, idziesz na 10, spoko, możesz się wyspać, bo idziesz na 10, nie? Ale potem siedzisz do 17, wrócisz do chaty, to jest 18, zjesz obiad, to jest 19 i tak naprawdę już nigdzie nie idziesz. Jak będzie zima, to już w ogóle, to p***a. Przychodzisz do szkoły, jest ciemno, wychodzisz ze szkoły, jest ciemno. To już jest w ogóle, no nie. Środę masz fajną, w ogóle środa 4 lekcje? To też się nie opłaca się przyjść. Czwartek praktyki. Ja bym na twoim miejscu, dziewczyno, ja bym albo skipował poniedziałek. Nie, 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 nie. Zróbmy tak o. W poniedziałek się opłaca iść z takiej racji, że masz te praktyki, możesz praktyki plus zaliczyć se frekwencję do tych przedmiotów, a tutaj się nie opłaca przyjść, no bo w sumie miałeś już tyle tutaj gotowania, nie? Więc czwartek się totalnie nie opłaca. Piątek religia, no to na religię się nie chodzi, bo się, no nie chodzi się na religię, nie? Ja nie mówię, że nie jestem wierzący czy coś, ale no nie ma sensu iść na tą religię, bo i tak się siedzi na telefonach. WF to też można skipnąć. Ej, piątek masz... W piątek przychodzisz na 12 i zajęcia z wychowawcą. To lekcje wychowawcze to też możesz skipnąć na luzie, nie? To na wychowawczej też nie ma co siedzieć. Więc piątek masz... Idziesz na którą idziesz? Na 12 kończysz o 14. No to Gucci jak chuj. Fajnie, fajnie, fajny, fajny plan, fajny plan. Zajebisty masz plan, Daria. Juna. Juna, o ja p***ole, na 8 do 16. Ej, nie, nie. No nie, no, w poniedziałek bym nie chodził. Wtorek, środa, edukacja obywatelska, WF, angielski, no czyli przychodzisz na angielski na 9:40, zajęcia z wychowawcą, biznes, religia. O k***a, ej, środę to masz przychodzisz na angielski i wychodzisz po geografii. S**cie. Czwartek, chemia, no chuj w tą chemię o 8 rano, tak szczerze. Przychodzisz na pracownię turystyki, okej. Polski, polski, matma. Ej, ogólnie to masz mało jakby, chociaż nie, no jest wystarczająco tego. Angielski, historia. Piątek masz taki trochę. Jest geografia, angielski, historia, ale ja patrzę na to w ten sposób, że ja wiem, jakich ja miałem nauczycieli od tych przedmiotów, dlatego ja tak też mogę gadać.
Co? Co k***a? Ty idziesz na 15 idziesz i masz k***a do 19? Nie, no to już jest k***a przesada. Na 13 do 19, na 12 do 17, na 12 do 16. Ej, dobra, życia nie będziesz miał, mordo. Ej, dobra, nie! Od 9 do 6. Nie, o k***a, no nie, tak szczerze to się wypisz z tej szkoły, mordo. Wypisz się z tej szkoły za chuj. Pablowski. 8:40. <laughs> Ej, szczerze, ja nie wiem, gdzie wychodzicie do tych szkół. Ja miałem serio, najdłużej ile miałem w szkole lekcji, to było od 8 do 14:50, czyli 8 lekcji, co nie? Ale ojej, nie. No ja nie chcę dawać złego przykładu, nie? I w ogóle nie namawiam do tego, żebyście też tak robili, ale ja na przykład, no, żebym wysiedział 8 godzin w szkole, to nie, to nie, to nie, nie, nie. Zresztą u mnie jakby to był problem, nie, że ja sobie olewałem szkołę, bo ja byłem pilnym uczniem. Ja miałem jakby świadectwo z paskiem na każdy koniec roku, tylko ja po prostu miałem ciężki dojazd do szkoły i zawsze się zdarzało, że dojeżdżałem na dopiero drugą, trzecią lekcję, co nie? I dojeżdżałem na drugą, trzecią lekcję i na dwóch ostatnich lekcjach też mnie nigdy nie było, ponieważ miałem ciężki dojazd też do domu, no i potem bym nie miał powrotu, nie? Więc musiałem jakby, no musiałem się zwalniać z tych lekcji, więc no ja bardzo jakby żałuję, że tak daleko mieszkałem od szkoły, bo chciałem mieć zawsze 100% frekwencji, co nie? No ale no niestety, no było jak było, no nie mogłem nigdy mieć tej stuprocentowej frekwencji, bo po prostu dojazd mi nie pozwalał, co nie? Więc jakby ja się zawsze chciałem uczyć, ale no nigdy nie... No nie mogłem, no nie miałem możliwości, no. Ej, co to jest za plan? To jest za jakiś plan dopaminowy. Ej, plus nawet nie masz rozpisanych sali. Co wy siedzicie na sali gimnastycznej i po prostu wiesz, z kim będziesz miał, czy co? I ty masz jeszcze 11 dni w tygodniu ty do szkoły chodzisz? Poniedziałek, wtorek, środa, czy? Nie wiem. Dziwna jest jakby ten plan. O! To jest plan, jaki ja miałem. To jest plan, jaki ja miałem. Taki plan właśnie miałem. To jest plan. Jakby w sensie, że chodzi mi o wygląd tego planu. Fizyka na 7:55? Ej, powiem szczerze, nie? Jeśli jest ktoś ogólnie tutaj na streamie, kto miał lekcję na 7:05 albo na 7:55 i faktycznie na nie chodził bez spóźnienia i w ogóle uczęszczał na te lekcje, to dla ciebie, ej, szacun dla ciebie, nie? To dla ciebie... To dla... No nie, to... No ja mówię, nie? Ja miałem ciężki dojazd do szkoły, ja bym... Ej, on we wtorek lekcji nie ma. Czujecie, że on we wtorek lekcji nie ma? Co jest, Ja miałem kiedyś na 7:10. Ja nie wiem, kto tak robi, mordo.
Kto robi tak, stary, że jest 7:10 i komuś chce się siedzieć na lekcji jakby? I też patrząc z perspektywy nauczycieli, że mordo, komu się chce przychodzić do roboty, stary, to żeby zdążyć na 7:10 do szkoły, powiedzmy jako chłopak, zależy ile masz dojazdu i w ogóle. Ale no nie wiem, musisz, jak na 7:10 masz lekcję, to musisz wstać 6:30. Jak ja bym miał na 7:10, to bym wstał o 7:00, co nie? Bo ciężki dojazd miałem, nie? Do szkoły. Więc jakby wiecie, o co chodzi. A dziewczyny to w ogóle jak się malują, to ja nie wiem, to chyba o 5 by musiały wstać, albo 4:30. Ciężki dojazd miałem do szkoły. Dlatego, co nie, jakby. Ej, piątek też nie masz lekcji? To jest jakaś szkoła wieczorowa? Ciężki dojazd miałem do szkoły. Ja długo musiałem jechać, nie? Ja 15 km dojazdu miałem, to ja miałem 23 km. Musiałem dojeżdżać do szkoły, nie? I autobusy jeździły tylko 2 razy w dniu. Więc dlatego nigdy miałem stuprocentowej frekwencji, nie? A wiecie, a zawsze to tak było, to jest właśnie nie w porządku, bo jakby zawsze mówili, że ja nie chodzę, że ja uciekam ze szkoły czy coś. Oni nie rozumieli, że ja mam po prostu ciężki dojazd. Nie rozumieli tego. Oni mówili zawsze i przez to miałem naganne zachowanie. Przez to miałem naganne zachowanie, bo no nie wiem, oni się uczepili tego, że ja uciekam z lekcji, że ja nie chodzę ten, a po prostu ciężki dojazd miałem do szkoły. I tyle, jakby problem miałem z dojazdem do szkoły. Miałem niecały kilometr do szkółki, to jaki miałeś pasek zawsze, bo jakby u mnie, ja po prostu nadrabiałem inteligencją. Ja po prostu sprawdziany dobrze, ja mogłem jakby nie chodzić do szkoły 3 tygodnie, a i tak na przykład napisywałem sprawdzian najlepiej z klasy, nie? Jakby to właśnie dlatego to też jakby, no nie wiem, ja mogłem nie chodzić do szkoły i miałem najlepsze oceny z klasy, czajcie? Więc no, stop the czapka, no nie, no nie, no serio, jak kiedyś będzie okazja mojej mamy się zapytać, ja bym bardzo z chęcią do niej zadzwonił, ale moja mama to już śpi pewnie od 3 godzin, ale no, ja serio, ja jestem takim po prostu dzieciakiem, że potrafiłem nie być w szkole 2 tygodnie, przyjść, zaliczyć wszystko na tip-top i wiecie, o co chodzi, no. Ale to nie każdy tak umie, nie? To po prostu trzeba mieć wiedzę i tyle, nie? Trzeba się dobrze uczyć, no. A tak bez beki, ty odpalałeś na lekcjach? Nie, ja siedziałem... Nie, ja nigdy nie byłem takim typem. Ja siedziałem, mordo, siedziałem se na lekcji, mordzia, i nie wiem, albo słuchałem, notowałem. <laughs> Wiesz, o co chodzi? Nie, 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 tak szczerze to nie. Ja sobie tam siedziałem na telefonie albo muzyki słuchałem. No, ja nie miałem czegoś takiego, że nie wiem, że na lekcjach mnie przesadzali i w ogóle, co nie? Ja też nigdy na przykład w technikum, serio mówię, przez 5 lat technikum to ja na przykład żadnej uwagi nie dostałem, bo ja nic nie robiłem złego w tej szkole. Co nie? Jedyne, miałem zachowanie na koniec roku, bo miałem trudny dojazd do szkoły, nie? Miałem 23 km w jedną stronę do szkoły i dlatego zawsze chodziłem na trzecią lekcję i na dwóch ostatnich mnie nie było. Czyli przyjeżdżałem na trzecią i wychodziłem na szóstej. Gdzie do szkoły chodziłeś? W Stargardzie. No w Stargardzie, no w Stargardzie. Ten zaś o dojeździe, no bo ja miałem ciężki dojazd, no. Jakby <laughs> wiecie, o co chodzi. Do szkoły po prostu. Autobusem się długo jechało, nie? Znaczy nie autobusem, tylko PKS-em jechaliśmy.
Jeszcze wiecie, o co chodzi. Ukraińcy do roboty dojeżdżali, ten autobus zawsze był za szlugami. W jakiej ławce siedziałeś? Jaki ten dojazd, bo nie czaję? No dojazd do szkoły, jakby jedziesz do szkoły. Masz szkołę daleko i musisz czymś dojechać. Nie pójdziesz z buta, bo się nie dało. Bym chyba musiał wyjść dzień wcześniej. Jaki miałem? Autobusem. Ciężki miałem dojazd? Ciężki miałem dojazd do szkoły. Miałem 23 km. Dojazd to od kolegów miałeś? Nie, nigdy nie miałem żadnego dojazdu w szkole. Ja by, no nie wiem. Nie było takich ludzi. Ja nie wiem. Jakby, ja, no nie wiem. Nie wiem, no ja nie jestem takim typem białasa. Edukacja obywatelska? Co to jest? Edukacja obywatelska. 9, 14, spoko, spoko godzinki, spoko lekcje. A miałeś ciężki dojazd? No miałem. Miałem 23 km do szkoły. To jak nie miałeś dojazdu, jak przed chwilą mówiłeś o autobusie? No tak, ale jakby te autobusy <laughs> no po prostu jakby... <laughs> No ciężko było dojechać na 8 rano po prostu, no. One jakby nie były podpasowane pod szkołę, te autobusy. Największy przypał, jaki miałeś? Największy przypał w szkole, jaki miałem? W podstawówce chyba, bo w podstawówce to ja byłem taki gówniarz, taki pyskaty powiedzmy trochę. I gadałem z moimi koleżkami, w sensie no. Ja nie byłem takim dzieciakiem, co się chował po kiblach, jarał epety, jarał szlugi na lasku i pił alkohol. To w takim stopniu to nie. I tam nie wiem, jaki miałem przypał. Ja też nie będę gadał, ale nic nie ten, bo ja nigdy nic nie od w szkole, więc o to się nie bójcie. Ja jestem spokojny człowiek. Nie wolałeś pójść do chmury? Nie, w Stargardzie nie było chmury. <laughs> Nie było opcji, stary. Nie było, zresztą za szkołę w chmurze to się płaci, mordo, chyba, nie? No to tym bardziej bym nie poszedł do chmury. No tak, w Stargardzie tylko dwa autobusy i jeżdżą rano i wieczorem i po prostu ciężki dojazd był do szkoły. A w tej twojej szkole były jakieś fajne dupy? Nie, o heck no. I to ty tak for real mówię, nie? Nie, że coś, tylko ja po prostu chodziłem do takiej szkoły, gdzie przyjmowali każdego i tam chodziło w crackheadów, nie? Takich ludzi, co walili wiadra na przerwach, po nosie walili w kiblu. No takich ciężkich, nie? Że serio, tam przyjmowali po prostu każdego, nieważne czy ty zdałeś podstawówkę czy nie, to by cię przyjęli. Nawet na papiery nie patrzyli, co nie? Więc no. Jaki masz zawód? Cinkciarz i adwokat. 33 klasa. No to ja nie wiem, to wy macie po 40 lat chyba w tej klasie. Co? Poniedziałek 20:30 i o drugiej kończysz lekcję? EDB na 19 do drugiej w nocy? Żebyś nie zaspał na tę lekcję. Muzyka na 20:30. O dobra, to chociaż religię możesz se skipnąć. To chociaż religię możesz se skipnąć, nie? Religia to to chociaż może z <laughs> religii będziesz o 1:30, a nie o 2:20. No to git. To chociaż fajnie, fajnie tyle, że masz opcję Z religii, nie? No tutaj też bym przyszedł na trzecią. O Jezu, jeszcze z wychowawcą. To nie, to na polski możesz dopiero na 23 iść. I o drugiej kończysz. No to git. No to git, fajnie.